Witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki i zapraszam Was na horoskop na miesiąc październik. Ryby z pierwszej dekady mają tutaj kartę Rydwan. To oznacza, że taką aurą waszego tego miesiąca będą podróże, będą szybkie działania, będą sprawy związane z samochodem, z przemieszczaniem się, może z przeprowadzką, może wyjazdy z pracy. Różnie to u każdego z Was, ale dużo będziecie w ruchu, bardzo dużo. I będziecie szybko i sprawnie załatwiać wszelkie sprawy związane z podróżą. Druga dekada to dziewiątka mieczy. I tutaj taka karta wspomnień, a więc będą się odzywać do Was osoby z przeszłości, będziecie rozwiązywać stare sprawy, przyglądać się jeszcze raz pewnym zdarzeniom i sytuacjom, być może aby je sobie po prostu powspominać, a być może po to, żeby je ostatecznie rozwiązać czy zakończyć, a może zamknąć w jakimś pudle i już do nich więcej nie wracać. Trzecia dekada z kolei ma tutaj kartę Króla Buław, a więc dużo energicznych działań zawodowych przede wszystkim będzie. To jest król, który nie lubi siedzieć na miejscu, który nie lubi odpoczywać za bardzo, więc krótki odpoczynek i do pracy i znowu, znowu. Pełna energia, pełne działanie, a więc będzie to dla Was, moje drogie ryby z trzeciej dekady, bardzo dużo, bardzo mocny, energiczny miesiąc. Sprawdźmy, moje kochane rybki, ze wszystkich trzech dekad, co uda Wam się w tym miesiącu szybko i sprawnie załatwić. Mamy tutaj pustelnika, mamy kartę świat i mamy dziesiątkę denarów. Czyli co? Patrząc na te karty, to ja bym powiedziała tak, łatwo Wam będzie zawojować świat, zwłaszcza w temacie spraw finansowych, a więc tutaj, jeżeli Wasza praca jest powiązana w jakiś sposób z innymi krajami, to będzie przypływ dużych, dużych kwot, tak? Zobaczcie, dziesiątka denarów jest tutaj u Was, będzie się działo, będzie bardzo, to bardzo energicznie, żywiołowo. Tutaj ruszą do przodu również jakieś stare plany, stare rzeczy, które zrobiliście, rozpoczęliście dawno temu, stare projekty, tak? Będzie również coś, co rozpoczęte zostało we wrześniu. Świat stoi otworem dla Was, więc śmiało działajcie, zwłaszcza jeżeli należycie do pierwszej lub do ostatniej dekady znaku, to dużo, ale to naprawdę dużo będzie można zdziałać. Bierzcie się do roboty, nie ociągajcie się, nie bójcie się tych działań, nie bójcie się ryzyka, otwórzcie się na nowe i to nowe będzie Wam tutaj się odpłacało dobrymi finansami. A co będzie trudne? Mamy Króla Mieczy, sprawy urzędowe jakieś, tak?
Czyli pewne sprawy będzie trochę trudno Wam przeskoczyć. Druga karta to jest karta bramy, ósemka pucharów, odejście od dotychczasowego sposobu myślenia, a może od dotychczasowego miejsca. Odejście, odsunięcie się od dotychczasowych współpracowników czy sposobów pracy. To jest karta dosyć smutna, przykra i będzie Wam tutaj trudno ją zrobić, tą zmianę dokonać, zwłaszcza jeżeli należycie do drugiej dekady ryb. Natomiast pierwsza dekada przejdzie przez to dosyć szybko, uwinie się sprawnie i przeskoczy, zaaklimatyzuje się w nowej rzeczywistości. Tutaj dosyć sprawnie powinno się to udać również rybom z trzeciej dekady. Król buław nie lubi się za bardzo oglądać do tyłu, on szybko szarżuje do przodu, więc jakby da takiego zamaszystego kroku i znajdzie się już po tej drugiej stronie mostu. Tu również jest rycerz, nie rycerz, przepraszam, tylko paź pucharów i on pokazuje, że będzie tutaj też dużo emocjonalności w tym miesiącu, a więc dużo takich ważnych decyzji. Być może będą tutaj również sprawy związane z tutaj, ten król może być również lekarzem, może być tutaj pewnego rodzaju chirurgiem. No trochę to głupio powiedziałam, ale chodzi o to, że chirurg może być i plastyczny, i ginekolog, chirurg, i ortopeda chirurg, <laughs> więc to po prostu tutaj miałam na myśli, tak, że będzie trochę takich emocjonalnych spraw związanych z jakimś cięciem czegoś, z jakimś małym zabiegiem waszym albo kogoś bliskiego. W każdym bądź razie tutaj ten dział będzie Wam troszeczkę trudniej załatwić, zakończyć, zwłaszcza jeżeli należycie do drugiej dziesiątki. Tak więc cierpliwości powoli do kroku, krok po kroku do przodu i uda Wam się tutaj ten temat jednak, myślę, do końca października zorganizować tak, żeby nie było Wam zbyt przykro i żeby on gdzieś tam nie dyndał w powietrzu i nie przeszkadzał Wam w kolejnych działaniach. Pamiętajcie, że tutaj czeka Was bardzo dużo działań zawodowo-finansowych, korzystnych projektów. Więc nie ma co tracić czasu na coś, co jest, na coś, co Was zatrzymuje w drodze. Spójrzmy teraz na sprawy związku. Najpierw rybki, które są w związkach. Zobaczcie, tutaj mamy kartę takiej biedy trochę i kartę duszy. A więc tutaj jakoś Wasza dusza może czuć się troszeczkę skopana, troszeczkę zmęczona, troszeczkę taka pominięta. Zwróćcie uwagę troszeczkę na nią. Jesteście wszyscy, każdy z nas ma siebie, czyli ma tutaj ciało i ma również coś niewidzialnego, ale fantastycznego. To jest właśnie nasza dusza, nasza przyjaciółka dusza, więc zajmijcie się troszeczkę też nią, pogadajcie sobie z nią, pozwólcie jej tutaj jakby decydować trochę więcej w życiu, słuchać jej, nauczyć się słuchać jej podszeptów, nauczyć się słuchać tego, co do nas mówi, bo to może w wielu przypadkach nam pomóc. Tutaj również może być w związkach trochę problemów z tym, że nie wiem, będziecie się czuli oszukani trochę, tak? Że nie wiem, może mąż czy żona nie uwzględniają Was w swoich decyzjach, że decydują sami, albo że wydają na siebie zbyt dużo, o wiele więcej niż byście wy sobie tego życzyli. Także tutaj, kochani, porozmawiajcie, przyjrzyjcie się swojemu partnerowi czy partnerce też, czy on czuje się dobrze przy Was i może trzeba będzie jakąś rozmowę przeprowadzić i parę spraw wyjaśnić, a tym samym naprawić sytuację w związku. A co u rybek samotnych? Moi kochani, mamy tutaj asa mieczy, który jest otwarty na nowe rozmowy, nowości, nowe znajomości. Może tutaj przynieść kogoś wstępnie do rozmowy, tak, i do zapoznania się. I to tutaj może się zadziać, mamy dziesiątkę buław, a więc przy na przykład jakichś pracach porządkowych na osiedlu, czy też w jakichś grupach porządkujących coś, albo gdzieś w jakimś zespole, na wyjeździe, na warsztatach, bo dziesiątka buław jest również w tym moim tarocie, Omfalos jest również kartą wszelkiego rodzaju warsztatów, spotkań grupowych, a więc na takim grupowym spotkaniu, które ma na celu nauczenie się czegoś, zobaczcie, tutaj jest pięknie wyrysowane na tej wiele stołów i tutaj mentorka, która opowiada, tłumaczy, jak coś się robi, tak? A więc mamy tutaj takie spotkania. Jeżeli macie ochotę od dawna wyjechać, a jeszcze tego nie zrobiliście, to poszukajcie na październik czegoś, warsztatu, który Was zainteresuje i ruszcie swoje 4 literki w kierunku takiego warsztatu, bo tam jest okazja poznać kogoś, kim będziecie zafascynowani i z kim spędzicie bardzo miło ten czas i nie tylko ten czas, ale jest szansa również na to, że będziecie dalej mogli się z tym kimś kontaktować i nie wiadomo, nigdy nie wiadomo, bardzo możliwe, że z tego ten początek się stanie dalszym ciągiem i będzie z tego związek. Wszystkim partnerom i partnerkom rybek, którzy obchodzą swoje urodziny w październiku, życzę wszystkiego co najlepsze, a Wam, moje kochane rybki, życzę miłego miesiąca, dobrego miesiąca, niech Wam się darzy. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia ponownie.